Jest rok 1953. Północno-koreański pilot No Kum-sok, sfrustrowany życiem pod reżimem Kim Il-sena, podejmuje desperacką decyzję. 21 września 1953 roku zaryzykował wszystko, by uciec do wolności. Startując z lotniska pod Pjongjangiem, leci myśliwcem MiG-15 w kierunku Korei Południowej, nie wiedząc, czy uda mu się osiągnąć zamierzony cel. Wyobraź sobie kraj, który jest tak tajemniczy, jak zamknięta książka. Korea Północna, oficjalnie znana jako Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, leży na północnej części Półwyspu Koreańskiego, otoczona z jednej strony Chinami i Rosją, a z drugiej Koreą Południową. To miejsce, gdzie czas zdaje się stać w miejscu, a życie toczy się według zupełnie innych zasad. Rządzi tutaj Kim Jong-un, trzeci w linii po swoim dziadku Kim Il-senie i ojcu Kim Jong-ilu. Władza w tym kraju jest absolutna, skoncentrowana w rękach jednej rodziny od kilku pokoleń. Można by powiedzieć, że system polityczny to królestwo w nowoczesnych czasach, gdzie jeden człowiek decyduje o wszystkim. Izolacja Korei Północnej jest niemal namacalna. To jeden z najbardziej odizolowanych krajów na świecie, który prowadzi politykę samowystarczalności. Wyobraźcie sobie społeczeństwo, które żyje w ciągłym strachu przed światem zewnętrznym, odcięte od globalnej wymiany informacji i technologii. Każdy dzień to próba przetrwania zgodnie z rygorystycznymi zasadami narzuconymi przez państwo. Prawa człowieka w Korei Północnej są jedynie wspomnieniem. Ludzie żyją tutaj pod stałą kontrolą, bez wolności słowa, zgromadzeń czy wyznania. Opowieści o obozach pracy przymusowej, gdzie trafiają wrogowie państwa, mrożą krew w żyłach. To miejsce, gdzie człowiek jest tylko trybikiem w wielkiej maszynie państwowej. Społeczeństwo Korei Północnej jest jak jednolita masa, zjednoczona przez ideologię i kult jednostki. Wszędzie widzisz portrety Kim Il-sena, Kim Jong-ila i Kim Jong-una. Kultura jest ściśle kontrolowana przez państwo, służąc propagandzie rządowej. Wyobraź sobie kraj, gdzie każdy aspekt życia, od edukacji, przez sztukę, po codzienne rozmowy, jest narzędziem politycznym. To jest Korea Północna, kraj tajemniczy, zamknięty, żyjący w cieniu przeszłości i pod kontrolą żelaznej ręki. Miejsce, gdzie marzenia o wolności są tylko cichym szeptem, a rzeczywistość to niekończąca się walka o przetrwanie. Ucieczki z Korei Północnej są trudne do dokładnego oszacowania, ze względu na tajemniczość i surowe sankcje reżimu wobec dezerterów. Szacuje się jednak, że do końca wojny koreańskiej w 1953 roku dziesiątki tysięcy osób próbowało uciec z kraju.
Od lat 90. XX wieku, kiedy sytuacja gospodarcza w Korei Północnej znacznie się pogorszyła, wzrosła liczba uciekinierów. W latach 2010-2020 liczba ta wyniosła około od 1000 do 1500 rocznie. Większość uciekinierów trafiła najpierw do Chin, próbują dotrzeć do Korei Południowej lub innych krajów. Korea Południowa przyjęła ponad 30 tysięcy uciekinierów z Korei Północnej do 2020 roku. Warto zaznaczyć, że liczby te mogą różnić się z powodu trudności w zbieraniu dokładnych danych w zamkniętym i represyjnym reżimie. Warto również dodać, że jeżeli dany uciekinier będzie próbował uciec do Chin, Chiny są zobowiązane zwrócić takiego uciekiniera po jego wykryciu do kraju, z którego on uciekł. Ucieczka No Kum-soka. Wrzesień 1953 roku był upalny w Pjongjangu. W powietrzu unosiło się napięcie powojennej rzeczywistości Korei Północnej, kraju zniszczonego wojną, gdzie reżim Kim Il-sena ściskał obywateli żelaznym uściskiem. No Kum-sok, młody i zdolny pilot myśliwca MiG-15, od dłuższego czasu czuł narastającą frustrację. Marzył o wolności, o życiu poza granicami opresyjnego reżimu. Decyzję o ucieczce podjął szybko, niemalże impulsywnie. Wiedział, że każdy dzień, który spędza w Korei Północnej, to dzień życia w strachu i represjach. Plan był śmiały, niebezpieczny i niemal szalony. Ale No Kum-sok nie miał już nic do stracenia. 21 września 1953 roku, tuż przed świtem, wszedł na lotnisko w pobliżu Pjongjangu, gdzie stacjonował jego MiG-15. Każdy krok w stronę myśliwca mógł być ostatnim. Wiedział, że jeżeli ktoś go zatrzyma, jego życie będzie skończone. Serce biło mu jak szalone, ale zdeterminowany pilot nie okazywał strachu. Ubrany w mundur, przeszedł obok strażników, którzy nie podejrzewali, że za chwilę stanie się jednym z najsłynniejszych dezerterów w historii zimnej wojny. Wsiadł do kokpitu i uruchomił silnik. Dźwięk startującego myśliwca wyrwał ciszę poranka. No Kum-sok spojrzał ostatni raz na lotnisko, na swój kraj, który opuszczał z ciężkim sercem, ale z nadzieją na lepsze jutro. Z prędkością pośpieszył wzdłuż pasa startowego, odrywając się od ziemi. Lot był krótki, ale pełen napięcia. Lecąc na południe, cały czas bał się, że jego ucieczka zostanie wykryta i że zostanie zestrzelony przez własnych ludzi. Jednak tego dnia los mu sprzyjał. Radary były wyłączone z powodu konserwacji, co pozwoliło mu bez przeszkód przekroczyć granicę. No Kum-sok skierował swój MiG-15 na lotnisko w Seulu. Widząc zbliżające się północno-koreańskie lotnisko, poczuł mieszaninę strachu i nadziei. Gdy koła myśliwca dotknęły ziemi, wiedział, że jego życie właśnie się zmieniło. Wylądował bezpiecznie, a jego pojawienie się na lotnisku w Seulu wywołało ogromne zdziwienie i sensację. Po wylądowaniu został natychmiast przesłuchany przez północnokoreańskie służby. W trakcie przesłuchania w geście definitywnego zerwania z przeszłością podarł zdjęcie Kim Il-sena, swojego dotychczasowego przywódcy. No Kum-sok, północno-koreański pilot, ryzykując wszystko, przyniósł nie tylko siebie, ale i cenny myśliwiec MiG-15 którego technologia była niezwykle wartościowa dla zachodnich sojuszników. Jego odwaga i determinacja sprawiły, że stał się symbolem walki o wolność. Został bohaterem i legendą, a jego historia była opowiadana na całym świecie. No Kum-sok rozpoczął nowe życie, daleko od tyranii, którą zostawił za sobą, ale w jego sercu zawsze pozostała pamięć o tych, którzy zostali w Korei Północnej, marząc o podobnej ucieczce ku wolności.